W górę lub w dół. Myszką. Zobacz, co się dzieje. Możesz sobie sama ustawić wygląd niżej. O to. Okej. Nie, nie, to jeszcze niżej. Jeszcze niżej, dobrze. I weź tak, ten. 3 punkty. Ok. Otworzymy drzwi, to ona się wyłączy. Jest bezpieczna, żeby nic się nie działo, tak? Widzimy, co się dzieje w środku w maszynie i z tyłu, jakby ktoś ściągał detale, to nie możemy w tym czasie. I to też podskazuje kształt, jak tniemy.
No, robi wrażenie. Duża szacunek. To pan to ustawia? No tak, pan to kieruje.
Tak, teraz ręcznie to robię, ale jest program, jak tylko narysuję te emotki, które narysuję wasze wszystkie, nie? I na przykład to, co jest za małe, albo nie zrobiłem mikromostka, to spadło do pojemnika. Wypadnięte czy nie? W biurze. A tu ma każdy po jednym. To zostaw, na razie niech będzie.
Właśnie pokazuję.
A, twoje emocje wyleciały.
Ale często jej używam i tak ona mi się właśnie
Podnosząc do góry siłownik, zasysa przez ssawki, przez te węże i robi próżnię. I trzyma tą blachę. Tak jakbyście ten eksperyment, możemy to przejechać delikatnie, Adrian ruszy w prawo, w lewo. Okej, dobrze. I możemy tak Adrianką pójść na dół bez przystawki. Zrobimy tak, że ci, co nie byli na krawędziarce, ją zabrała, to ją postawię.
Masz strzałeczki góra, dół, góra, dół. No, w górę. Trzymaj. No, trzymaj. Stój teraz. Stój. Trzymaj, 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 niech jedzie.
Proszę pani, bo jeszcze dotąd nie dostaliśmy.
Teraz.
No ale ja nie będę wam...
A pani wszystkim robiła zdjęcie? No. Znowu.
Grubość blachy, jak byś zmierzył? Trzymasz dwie rączki? Grubość blachy to mamy tutaj, tak? To jest grubość blachy naszej, nie? To co musimy zrobić? Zsunąć tą sumiarkę do siebie, tak? To metr 1000, 1,5 metra 1500. I tu mamy końcóweczkę akurat 1000. 1554.
Ja tam.